W Ałasie w Etiopii prowadzimy ośrodek dla dzieci ulicy. Prowadzimy między innymi oratorium, czyli takie zajęcia otwarte, na które zapraszamy wszystkie dzieci żebrające na ulicy, które są głodne, nie mają co jeść, nie mają przed sobą przyszłości. U nas jedzą śniadanie, a przede wszystkim przygotowują się do podjęcia edukacji, czyli do zmiany swojego życia. Ponadto w ośrodku mieszka około trzydziestu dzieci, które przechodzą swoją resocjalizację lub też nie mają miejsca, gdzie by się mogły podziać. Dlatego zapewniamy im wszystko, co jest potrzebne, między innymi pełne wyżywienie. Ponadto wspieramy wiele dzieci w rodzinach. Tym najbardziej potrzebującym też dajemy produkty spożywcze, żeby mogły przygotować posiłki dla swoich dzieci. Dlatego zapraszam, byśmy razem zwalczali głód, byśmy razem mogli zmieniać ich życie, dawać im lepszą przyszłość. Zapraszam do wsparcia tej zbiórki. Dziękuję za każdą wpłatę.